Hej, witam Was, Sebek z tej strony. Dzisiaj rozegram sobie mecz Ekstraklasy Korona Kielce Legia. Ten mecz jest w niedzielę o godzinie mm, osiemnastej. A dzisiaj jest piątek i rozegram sobie go teraz. Sześć saszetek, pierwsza połowa, a tam będzie druga. Dobra, nie tracimy czasu. Mm, tu mamy trenerów, Tarasiewicz i Berg. No i to <clears throat> lecimy. Oczywiście mm, liczą się tylko piłkarze. Trenerzy się nie liczą. I co my tu mamy? Mm, Bełchatów. Legia Warszawa i już jest pierwszy gol. Dopiero co mecz się zaczął i już jest bramka. Junior strzela gola. Dalej mamy Podbeskidzie, Wisła Kraków, e, mm, Cracovia i o proszę, kluczowy zawodnik Piast Gliwice, Jurado. No, nieźle. Otwieramy drugą saszetkę. <clears throat> Nie ma czasu, spieszymy się. <laughs> Dobra, Górnik Łęczna. Będę czytał drużyny, żebym się nie pomylił. Jest gol! Korona Kielce <clears throat> wyrównuje na jeden do jednego. Śląsk Wrocław, Pogoń Szczecin, Podbeskidzie i tutaj co mamy? I tu jest mistrz obrony Cracovia. Nadal jeden jeden. Zobaczymy, jak będzie teraz. Kończy się pierwsza połowa. <coughs> Na razie mecz jest wyrównany. Piast Gliwice, Cracovia, Pogoń Szczecin, Zawisza Bydgoszcz, Zawisza Bydgoszcz i tu mamy Zawiszę Bydgoszcz. Trzy razy. No nieźle. Pierwsza połowa się zakończyła. Mamy jeden do jednego. Mamy kolejne trzy saszetki. Druga połowa. No i zobaczymy, czy wpadną jakieś bramki. Hmm. Piłkarze z Lechii, z Legii, często piłkarze z Legii wpadają. Zobaczymy, jak będzie teraz, jeżeli chodzi o mnie. Lech Poznań, Jagiellonia, Piast Gliwice, Śląsk Wrocław. Tu jest trener i mamy gwiazdę Sebastian Mila, Śląsk Wrocław. Nie ma gola. Nadal jest jeden do jednego. Mamy jeszcze dwie saszetki. Ciekawe, jaki będzie wynik naprawdę. Wczoraj Legia przegrała z Ajaxem jeden do zero jeden. Dobra, Górnik Łęczna. I jest Korona Kielce, drugi gol. <laughs> I to patrzcie, ten sam piłkarz strzelił dwie bramki. Pogoń Szczecin. No, czy Legia się podniesie? Zawisza Bydgoszcz, Cracovia. I tu mamy ulubieniec fanów, znowu Cracovia. Ostatnia saszetka. Czy mecz się zakończy dwa do jednego dla Korony? Czy Legia przegra ten mecz? Zaraz się przekonamy.
Wołąkiewicz Lech Poznań. Ger, Gergel Górnik. Śląsk Wrocław Grodzicki. No, Pogoń Szczecin Janukiewicz. Jeszcze dwie karty są. Może coś będzie. Cracovia, Gwiazda, Kita. I ostatni jest to bramkarz. Czy to będzie Kuciak? Jest Kuciak! Patrzcie, jest gol. Bramkarz strzela bramkę. W ostatnich sekundach meczu Legia Warszawa wyrównała i jest dwa do dwóch. No, niezłe emocje. Ciekawe, jak się, jaki będzie mecz ten prawdziwy. U mnie, jak widzicie, było dwa do dwóch. To by było na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Cześć!